Chciałem pokazać właśnie gołąbka jeszcze z naszego, kurde, ptaka, który no już nie żyje w tej chwili, ale to był jeden z naszych super najlepszych gołąbków, jakiego oczywiście żeśmy mieli tu na gołębniku wiele, wiele razy. Wspaniałe konkursy, wiele dobrego potomstwa, super potomstwa po tym gołąbku było. To był gołąb 0,57 roku, 37, 65. I to jest jeszcze jeden z jego już ostatnich synów. Akurat został on sparowany jeszcze na gołębie Geringsy. I to tylko pokazuje właśnie ojca, którego młodego właśnie jeszcze jeden, który nam tutaj został z tych gołąbków, a jest to gołąbek późny, ale piękna będzie. Myślę, że to będzie samczyk tamten, ale będzie piękny gołąbek. Także właśnie tamten jego syn i wnuczek oczywiście naszego 37, 65 trafi właśnie na aukcję. Także teraz właśnie prezentujemy wnuczka. No, tak, kolor utrzymał. To jest późny gołąbek. Cholera, no myślę, że samczyk, no może samiczka, no trudno jeszcze to powiedzieć. To jest gołąbek o numerze tak. PL 046 100 157 17. O, też to pstrej właśnie barwy gołąbek. Zobaczymy, co to będzie z tego. O, jeszcze młody gołąbek.